Witam. G P Z pięćset. Jak widać, zasadniczo można powiedzieć, że już na dzień dzisiejszy żaden motocykl, choć jednak. Ale prawda taka, że ten egzemplarz jest w mega stanie. Bo tu trochę zacząłem rozbierać. Rocznik mi nieznany. Przebieg taki. Co mamy robić? Jak widać, urwana linka. Zaczynały się też delikatnie linki gazu. No. Nie wiem, czy jest to wina linek, czy manetki. Linki też mam tutaj już wszystkie przygotowane. Świeczki, wiadomo, filterki, oleje. Po prostu mamy zrobić przeglądzik tego motocykla. Pali, chodzi, jeździ. E, ale świeżo po zakupie taki przegląd. Posprawdzać wszystko. Także wszystkie płyny, wszystkie oleje powymieniać, posprawdzać, co tam cała lista jest, co mamy porobić. Gaźniki, synchron, zawory. Także ja się biorę powolutku za rozbiórkę tego motocykla. Ale powiem naprawdę, aż się chce pracować przy takim motocyklu, bo w tak ładnym stanie, tak stary motocykl, to się już nie trafia. A tu się faktycznie coś fajnego trafiło. Gdzie się nie zajrzy, to naprawdę nowość. Aż miło. Także powolutku pozdejmuję to wszystko i zobaczymy. Zajrzymy, jak to koniowi zęby. Posprawdzamy wszystko. I tyle. Będziemy robić dalej. No i dobra, mamy porozbierane wszystko. Światełko jakieś weźmiemy, pokażemy co i jak. Bo powiem szczerze, hmm, deczko zdziwko mnie chwyciło. Tu się silnik kręci w drugą stronę. Czyli tutaj po tej stronie mamy to najbardziej luźne. I to widać? Łańcuch jest out. Jest uciągnięty strasznie ten łańcuch rozrządu. Bardzo mocno mnie to zdziwiło, no ale tak jest. Także łańcuch niestety musimy wymienić. Zawory do regulacji, wiadomo, muszelka nowa. Z rzeczy takich jeszcze też w takim stanie filtr powietrza wyjąłem. I taki akumulator tu siedzi. To, że tam nie ma problemu, tylko on jest za mały po prostu. Nie ta moc rozruchowa. O, poobkładane wszędzie dookoła gąbkami i tyle. No, tak to też nie powinno być. Właściciel już o tym wie, także ja się biorę tutaj za przygotowanie tego wszystkiego do wymiany rozrządu. Musiałem dom-, domówić łańcuch. Reszta wygląda w porządku. No i tyle. Przygotuję sobie wszystko, posprawdzamy, poregulować, powymieniać.
No i tyle. Takich rzeczy. Dobra. Dla potwierdzenia tego, co o czym mówię. Jest na znaku? Jest na znaku. Teraz nie wiem, czy będzie tam widać dobrze. O! Widać tam teraz. Chwyć ostrość. Delikatnie schodzi na dół, powinno być idealnie. A po tej stronie delikatnie idzie do góry. Zaczyna nam się rozjeżdżać i tak samo jest na tym wałeczku tutaj. A jest to ciężko pokazać w kamerze, ale też tu już jest znak delikatnie schowany. Zaczyna nam się ten rozrząd rozjeżdżać w tym motocyklu, dlatego bo jest łańcuch bardzo mocno uciągnięty. I teraz pytanie, ile to ma naprawdę przebiegu, choć wygląda rewelacyjnie ten sprzęcik. No ale nie umniejsza to, nawet jak jest licznik cofany w tym sprzęcie, nie umniejsza to naprawdę stanu, bo stan jest mega fajny. Tak jak widać tu wszędzie. Jest bardzo fajny, czysty motocykl. Jak widać, cały na silikonie i ten najmocniejszy ślad jest dosłownie tutaj był teraz łańcuch, tak jak go wyjmowałem. Cztery zęby od końca, czyli jest dosyć mocno wypracowany. Potwierdza się wszystko. Ale tak jak powiedziałem, pomimo może mieć i stówę nalotu ten motocykl w mega pięknym stanie. Nie wiem, ile to było zapłacone za to, ale naprawdę w bardzo ładnym stanie motocykl. Także przyjdzie łańcuszek, przewlec, trzeba będzie nowy łańcuch yy... i tyle, no. Przewlaczemy, pospinamy wszystko, na znaki się poustawia. Wyreguluje się zawory, nowe uszczelki, wszystko dostanie i, i będzie naprawdę wszystko ok wtedy. Dobra, tu mamy wałeczki powyciągane. W ładnym stanie, naprawdę półpanewki, wszystko tak samo. Normalne ślady zużycia. Łańcuszek przygotowany już do rozkucia. Gaźniki się myją. No to mam nowy w idzie. Nowy łańcuszek. Praska już przygotowana, także biorę się za rozkucie, przeciągnięcie tego łańcuszka, zakucie, no i wtedy poustawiam wszystko tak, jak powinno być poustawiane. Postarałem zregulować zawory, no i będę składał. Ale teraz ta najgorsza część pracy, najbardziej upierdliwa, jak to mówią.
Także w ciszy i spokoju trzeba to na pewno robić. Przynajmniej ja tak lubię. No to rozkuć nie problem, przewlec ten, a później pozapinać to, zakładać te płyteczki, dobrze zakuć, to troszeczkę uwagi. Także biorę się póki co. Pokażę później, jak już będzie pospinane, wszystko poustawiane. Nowy łańcuszek już przewleczony, przy nim wszystko już mam poczyszczone. Wkładam wałeczki, tak oglądam je. Ten wydechowy, nie wiem czy widać, tak takie minimalne ślady tutaj na krzywce zużycia już nosi. To jeszcze nic nie wyczuwalne jest pod palcem. Ani tu, ani tu. Ale, ale. Potwierdza to moją teorię, że te trzydzieści tysięcy to nie jest jego przebieg, raczej jedynka z przodu była dopisana. Tym bardziej po zużyciu łańcucha. No ale, mniejsza o większość. Tak jak powiedziałem, tak wygląda bardzo ładnie. Na tym to on jeszcze będzie długo chodził. Choć no nie jest w ogóle wyczuwalne pod paznokciem ani nic, ale takie minimalne ślady zużycia zaczynają się pojawiać, ale zwłaszcza na wydechowym, na ssącym nie. Tutaj sobie trzymam stary łańcuch. Jak widać, oprócz tego, że jest wyciągnięty, jest już pozacierany. Mniejsza, to mniejsza większość, ale coś chcę pokazać, gdzie wałki tylko leżą, a łańcucha nie idzie odciągnąć od koła, teraz nic. I nie wisi, wtedy normalnie wisiał tutaj. Także ten łańcuch jest na pewno ok. Trzeba podokręcać go teraz, na mostki pozakładać i na tysiąc procent będzie ok. Rozrząd mam już ustawiony. Także składam do kupy, wyreguluję zawory, zamkniemy go. Dobrze. Jak widać, tu mam wszystko już pomontowane. Gaźniki umyte, wyczyszczone. Yy, tu jest od nich, o, już nie pokazuję, bo później te filmy trwały nie wiadomo ile. Całe zestawy naprawcze to były e, użyte Kaisera bodajże. Tak. Filterek powietrza opisany. Także czego teraz tylko zamontować. To wszystko mam już poskręcane. Płyn zalany, tam się jeszcze od powietrza. Zaraz będziemy odpalać. Nie wiem, czy znajdę jeszcze, trzeba by to poprawić, bo tak nie może być za specjalnie w takim układzie. Zobaczę, czy będę miał takie duże. Nie, to chociaż powiem właścicielowi, że to niestety, tym bardziej akumulator jest za mały do tego motocykla, no ale mniejsza większość, to już mówiłem mu. Linki są powymieniane.
Teraz gaz ładnie odbija, sprzęgło też działa w porządku. Także zaraz trzeba podpiąć wakuometr, podpiąć paliwo i spróbować to odpalić. Zobaczymy. No i dobra jest. Mamy pozalewane wszystko. Wakuum włączone. Stacyjka jest, prądy są. Patrzyłem, póki co sucho. Także zobaczymy. Żyje. No dobra. Niech to se pochodzi, niech się rozgrzeje. Grzeje, zobaczymy. Jak widać, wysynchronizowany jest na najmniejszej czułości, na największej czułości do, do trzydziestu jest, także jest super. Tak samo tutaj równiutko, fajnie, naprawdę ładnie się udało synchronizować. W cyferkach też, tylko się zmieniają raz z jednej, raz z drugiej. Także obroty trzyma idealnie. Jak cały czas powiedziałem, no nie wiem, ile to ma dzisiaj przebiegu, naprawdę, tego realnego, ten motocykl, ale jest w naprawdę bardzo fajnym stanie. Cały czas to po-, będę powtarzał, bo rzadko się spotyka motocykle z takich lat, w takim stanie. Także niech jeszcze pochodzi trochę. Olej się zaraz puści, wymienimy olej. Zostanie płyn hamulcowy. I tyle. Podkręcać do kupy, będzie motocykl skończony. No i ostatnia czynność, wymieniamy płyn hamulcowy. Tradycyjnie R B F zalewany, silnik już jest też zalany. Jak widać, pochodził troszeczkę, trzeba uzupełnić tylko stan. No i tyle. I będzie motocykl skończony jakoś. Może krótko, chociaż jazdę testowo, choć tutaj póki co nie ma tablicy, ale chociaż trzeba jakoś posprawdzać. I tyle i będzie chyba wszystko fajnie, bo silnikowo naprawdę ładnie ten motocykl chodzi. Jak to jeździ, jak to nie wiem, bo jeszcze nie jeździłem. Zaraz się zobaczymy. No i mamy G P Z na wybiegu. Porobione wszystko.
Tak jak było widać, e, taka trochę mieszane uczucia. Patrząc na niego, na niego wizualnie, zewnętrznie, stan perfekcyjny, przebieg mi się zgadza. Mechanicznie, no nie. E, ale mniejsza o większość, tak. Nieważne ile to ma przebiegu, jest naprawdę w fajnym stanie. Jak było widać, rozrząd wymieniony, taki podstawowy serwis silnika, rozrząd, zawory, gaźniki, oleje, filtry, wszystko jest porobione. Płyn hamulcowy też wymieniony, posprawdzane, wszystko fajnie chodzi, fajnie jeździ. Tak więc nie pozostaje nic innego, jak tylko oddać właścicielowi, niech się cieszy jazdą. I tyle, no motocykl naprawdę fajny. Kiedyś strasznie popularny, dzisiaj to już rzadkość. A że ten się zachował w tak pięknym stanie, to na, naprawdę gratulować właścicielowi, tylko i wyłącznie. Że ja kończę, dzwonię do właściciela, się za coś następnego będę brał. Do zobaczenia.